Lednica to już nie tylko pole pod Bramą Rybą i nie tylko spotkanie w jedną noc w roku. Nabożeństwa odbywają się tu coraz częściej, a dzięki przekazom telewizyjnym mogą w nich uczestniczyć wierni na całym świecie. Tak było właśnie dziś. Mszę z Lednicy transmitowała telewizja Polonia.
Lednica rośnie w siłę. Na spotkanie młodzieży przyjeżdżają wierni z całego świata. Pomysłodawca tych spotkań, ojciec Jan Góra, odwiedził niedawno rodaków w Chicago. Teraz dzięki przekazowi telewizji Polonia w mszy mogli uczestniczyć wierni z całego świata.
Ten przekaz pomoże zapoznać rodaków z miejscem chrzcielnym Polski, z tym przepięknym miejscem o wybitnych walorach ideowych.
Dziś celebransowi mszy za ołtarz posłużyły stuletnie żarna. Był też odlew dłoni Jana Pawła II. To właśnie w intencji szybkiej beatyfikacji papieża Polaka modlono się na lednickich polach. Mimo ulewnego deszczu przyjechało kilkaset osób.
Najlepiej można chwalić Boga właśnie w naturze, a nie tam w bogatych kościołach. Skromnie pomodlić się po prostu.
Ta rybka podoba mi się bardzo, fajnie.
Jest to coś nowego, jakiś nowy powiew ducha. I ludzie chcą w tym uczestniczyć i widzieć ten nowy powiew ducha.
Myślę, że to jest w jakimś sensie miejsce magiczne pewnie i jest chyba ważne, że ludzie z własnej woli, z dobrej woli. Dużo ludzi jest chyba dobrej woli, też przyjeżdżają chyba po jakieś, naładować też akumulatory.
Kolejne spotkanie na Lednicy 3 września, tym razem seniorów.
Ażeby uczestniczyć.